Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Gabriela Scorpio Tarot i zapraszam moje drogie skorpiony do czytania na nadchodzący tydzień od siódmego do trzynastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Drogie skorpiony, czytanie ogólne, weźcie to, co rezonuje, a resztę zostawcie tym osobom, które miały usłyszeć czytania. Pamiętajcie o włączeniu subskrypcji i dzwonka, aby być na bieżąco z czytaniami. Nie zapomnijcie też zostawić łapki w górę i komentarza pod filmem. E, moi drodzy, sprawdzamy, co dla Was na nadchodzący tydzień, co dla skorpionów. Mhm. Skorpiony. Tydzień od siódmego do trzynastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego. Co będzie, kochani, <clears throat> wasz, co będzie nieoczekiwane? As mieczy. As mieczy jako nieoczekiwane. Co, kochani, będzie wyzwaniem? Karma, czyli sąd ostateczny. Sąd ostateczny i rada, wskazówka, wynik, przesłanie. Koło fortuny. Tu mamy koło fortuny. Hmm. A w tle, a w tle jest mag, jest sprawiedliwość, sześć kielichów. A jest as buław, głupiec, rycerz pentakli, paź pentakli, królowa mieczy, as kielichów, kochankowie, dziesięć pentakli, kochankowie, dziesięć pentakli, arcykapłan. <clears throat> Daleko. Im dalej, tym bardziej, kochani, moralniej, etycznie i uczciwiej. O, a zaczynamy od manifestacji kreowania. Jest tu trochę ludzi. Jest tu trochę ludzi, yy, moi drodzy. Yy, drogie skorpiony, moi kochani, mamy tak, mamy yy, w tle maga. Mag może oznaczać osobę spod znaku bliźniąt.
Mamy, kochani, sprawiedliwość, która może być wagą. Mamy sąd ostateczny, który może być lwem. Koło fortuny mamy strzelca. Mogą takie znaki się tutaj zaznaczyć, ale nie muszą. Może być też wodnik. No w sumie jest jeszcze królowa wieczy, mieczy, mogłaby być dwa razy waga. Jakieś takie znaki tutaj powietrzne i znaki ognia nam się pokazują, ale abstrahując od tych znaków, chodzi tu, kochani, o jakieś manifestacje, kreowanie rzeczywistości przy użyciu takich swoich naj, <clears throat> największych atutów. Tak, naj, największe atuty, które będziecie chcieli wy albo druga osoba pokazać, aby, kochani, wykreować sobie taką rzeczywistość, jaką chcecie mieć. Jest tutaj sprawiedliwość, jest tutaj albo uczciwy podział, albo po prostu uczciwość, sprawiedliwość, uczciwe podejście, albo porządkowanie pewnych spraw, swoich spraw. I mamy, kochani, tutaj odnowienie kontaktu, powrót być może kogoś, albo to może być taki powrót, to, mo- to może być powrót do pewnych wspomnień, ale to może być faktycznie powrót osoby z przeszłości lub odnowienie kontaktu ze sobą z przeszłości. To może być bratnia dusza. No tutaj jest dużo takich emocji, jest nowe uczucie, nowy, piękny początek, długoletni, może być związek. No i znowu mamy zapowiedź nowego początku. To może być oczywiście nowa przygoda, nowa osoba, ale to może być odrodzenie. Czasami jest rozpoczynanie jeszcze czegoś raz na nowo, w sposób bardziej odpo- odpowiedzialny, na budowanie tutaj trwałych, stałych fundamentów. Gdzieś są jeszcze po drodze wybory. Jeszcze to nie jest takie wszystko, kochani, <laughs> przesądzone, bo no, różne będą skorpiony podejmować decyzje w zależności od sytuacji, w której się znajdziecie. Macie asa mieczy jako coś nieoczekiwanego. Jest karma, jest koło fortuny. Trochę jest takich, jest tu trochę dużych arkan, które mm, gdzieś może się u jakiegoś skorpiona zdarzyć nieoczekiwane zakończenie leczenia albo nieoczekiwane rozpoczęcie leczenia. Moi kochani, może być tutaj jakaś Was czekać długa rozmowa, zupełnie niespodziewana, podczas której będziecie prowadzić jakieś dyskusje, będą jakieś polemiki, będzie wymiana poglądów, będzie spory wysiłek umysłowy. Ale to może być też takie nieoczekiwane szukanie rozwiązania lub szukanie rozwiązań w ogóle. Może się okazać, że nieoczekiwanie podejmiecie bardzo trafną decyzję.
Tu będzie jakaś słuszna decyzja, poprzedzona twórczym myśleniem lub właśnie takim zebraniem różnych takich informacji, które pomogą podjąć tą trafną decyzję. To jest jakby spora, nieoczekiwana taka zdolność przewidywania, wysnuwania wniosków, coś, co bardzo może Wam pomóc. To może nawet w ogóle pomóc, moi drodzy, w diagnozie, tak w ogóle. No, możecie wpaść na jakiś ciekawy pomysł, który mm, <laughs> pozwoli Wam na rozwiązanie jakiegoś problemu, nawet jakichś wcześniejszych problemów. Może tutaj pojawić się też niespodziewana sytuacja, a raczej wyzwanie w życiu zawodowym, albo negocjowanie warunków zatrudnienia, albo w ogóle negocjowanie jakiejś umowy, ewentualnie planowanie nowych przedsięwzięć. No może to być jakaś nowa działalność, nowa praca. E, może być. E, może zajść taka nieoczekiwana konieczność oceny chłodnym okiem tego, co się dzieje, sytuacji w waszym życiu też. Mam wrażenie, że wielu skorpionów będzie mm, musiało niespodziewanie bronić swojego zdania, swoich poglądów. Może tu być trochę potyczek słownych. Będzie się trzeba do tych rozmów przygotować tak konkretnie. Mieć fakty, mieć dowody, mieć wiedzę mhm, w oparciu o tego typu argumenty. Tak, trzeba po prostu mieć argumenty i wykazać się elokwencją. Moi drodzy, no możecie się wziąć za takie szukanie za i przeciw. Możecie... Mm, tu w ogóle jest nieoczekiwany nowy początek. To może być początek y, związku. Może być. I to może być takie jeszcze raz na nowo zaczynamy, tak? Zaczynamy na nowo, zaczynamy od nowa. Y, tu może być ważny nowy początek. Y, może wynikać trochę ten początek z kalkulacji, ale jest tu początek uczucia, jakby nie było. Uczucia mogą być trochę na początku wybuchowe, pewne, pełne emocji. No i tutaj będzie konieczność przeprowadzenia właśnie tej rozmowy w sposób wyważony, kierując się bardziej yy, rozsądkiem niż, kochani, emocjami, niż uczuciem. W każdym razie jest tu jakaś nieoczekiwana siła w tym wszystkim, yy, która wyznacza nowy początek tego, co się już raczej nie zatrzyma, bo, moi drodzy, w karcie Asa Mieczy tutaj sukces jest gwarantowany. Ten miecz przebija przez wszystkie przeszkody, czyli jest tutaj jakiś nieoczekiwany sukces, gwarancja sukcesu. W czymkolwiek tutaj, w jakiejkolwiek płaszczyźnie waszego życia jest to dla was, moi drodzy, tu pokazane. No to jest to taki moment olśnienia. I dzięki temu otworzą się przed wami nowe możliwości. Co więc mamy w wyzwaniu? W wyzwaniu mamy sąd ostateczny.
Sąd ostateczny. Moi kochani, wyzwaniem jest odrodzenie relacji, odrodzenie uczuć, powrót partnera, powrót partnerki, powrót do kogoś z przeszłości. Wyzwaniem jest przebaczyć, wybaczyć. Mhm. Wyzwaniem jest zakończenie złej passy, złego czasu. Wyzwaniem jest czas refleksji, tolerancji, ale też wyzwolenia. Wyzwaniem jest harmonia. Mm, właśnie może i równowaga też dla niektórych. Mm, może być dla niektórych skorpionów wyzwaniem poznanie nowej osoby, czy nowo poznana osoba po prostu. I to może być przełomowy okres w waszym życiu. I ten przełom okaże się wyzwaniem. A wiecie, u niektórych przełom oznacza zmianę, odrodzenie związku, odrodzenie uczucia, zmiany w życiu rodziny. U jednych oznacza to rozwód, wzięcie rozwodu, u innych małżeństwo, wzięcie małżeństwa. Takie sytuacje są tutaj możliwe. W każdym razie jest to odrodzenie, oświecenie, uwolnienie się od starych spraw, przebaczenie. Wiele z tych rzeczy może być od, wyzwaniem. Wyzwaniem może być druga szansa, danie komuś drugiej szansy, albo wyzwaniem może być to, że ktoś wam da drugą szansę. Mhm. Wybaczenie tutaj też może być wyzwaniem. Oczywiście tak. Oczywiście tak. Zmiana. Zmiana w pracy. Może być miejsce pracy ogólnie zmianą. Miejsce zatrudnienia może być wyzwaniem, tak? Wyzwaniem może być większe zaangażowanie też w pracę z innymi ludźmi, żeby ta współpraca miała, no, odnosiła skutek. Wyzwaniem, kochani, może być albo otrzymanie jakichś wyników badań, albo jakaś diagnoza lekarska, albo sporym wyzwaniem może być jakieś nagłe wyzdrowienie, nawet graniczące z cudem. Tu się coś takiego pokazuje u niektórych z Was. Duży przełom. <clears throat> Mhm. Symbol początku i zmian oraz nowej sytuacji. Ach, nie sprawdziliśmy <clears throat> jeszcze tego asa mieczy, moi drodzy. <clears throat> Nieoczekiwany as mieczy, drogi skorpiony. Czego konkretnie to, co nieoczekiwane, będzie dotyczyć? Czego dotyczy ten as mieczy w waszym życiu? Czego dotyczy as mieczy w życiu skorpiona? Królowa Pentakli, dwójka pentakli i rydwan. I rydwan. Moi drodzy, no Słuchajcie, mogłoby to być, te dyskusje, te polemiki albo jakieś, kochani, tutaj trudne rozmowy mogłyby być z królową pentakli. To może być byk, panna, ewentualnie koziorożec. Nie musi być, ale może. Ewentualnie tu może chodzić o wyjaśnienie sprawy, o postawienie sprawy na ostrzu noża lub wyjaśnienie sprawy z taką osobą. Albo o taką osobę, w kwestii takiej osoby. Może przez taką osobę tutaj coś się w waszym życiu działo. Jest tu wybór. <clears throat> Jest tu dzielenie czasu, uwagi, energii między dwie osoby lub między dwa jakieś źródła dochodu. Tutaj jest właśnie tak, taka dualność i ruch do przodu, mamy rydwan. Więc tu może być właśnie wejście na wyższy poziom relacji. Może być to dla kogoś też rak w tej sytuacji, ale osoba spod znaku raka. Ale generalnie tutaj jest ruszenie w moi kochani do przodu. Chęć przede wszystkim, może być dużo, dużo ruchu, dużo wyjazdów, częstych wyjazdów. Może to ktoś zechcieć zmienić swoją na przykład pracę na pracę bardziej mobilną, pracę w terenie. Ale tutaj też może ktoś zdecydować się na romans, moi kochani. Bo mamy tą dwójeczkę, więc może być byk, może być jakaś stabilizacja, ewentualnie, no tak, stabilizacja, a ewentualnie, moi drodzy, chodzi tutaj też być może u kogoś o taką miłość pełną ciepła, zrozumienia, miłość dojrzałą, o takie bardziej praktyczne, stabilne podejście, o takie stałe, stabilne fundamenty. I jest tutaj jeszcze wybór. To jest taka rozmowa, ponieważ tutaj jest jeszcze ktoś ma wybór pomiędzy czymś, co jest w takiej najgorętszej fazie, albo właśnie, żeby przejść z tego takiego bardzo spokojnego, kochani, czasu, z czasu takiego, gdzie jest no praktycznie, ale przyziemnie, do bardziej gorącej relacji, fazy. Do takiego etapu, w którym w końcu zacznie się coś dziać, w którym wszystko przestanie stać w miejscu. Jest takie duże prawdopodobieństwo. Dosłownie może być takie życie chwilą i korzystanie z chwili. A sąd ostateczny, co ta karma dla Was, kochani, jakie wyzwanie tutaj ta karma Wam stawia w nadchodzącym tygodniu. Mhm. Paź mieczy.
Król mieczy. Cztery buławy, ok. No to wyzwanie jest bardzo jasne. Wyzwanie jest powiedzieć prawdę, powiedzieć swoją prawdę. E, choćby miała być ta prawda powiedziana przez przypadek, ale chodzi tak o, być może o, o kontrolę, o weryfikację tego, czy osoba, która wraca, czy ma zamiar wrócić do waszego życia, jest tą samą osobą, czy jednak reprezentuje już osobę, że tak powiem, po zmianie. Nie chodzi mi o zmianę siebie, tylko chodzi o, o to, że jakaś zmiana zaszła w tej osobie i ten powrót ma sens. Tu jest powiedzenie tej prawdy, król mieczy, to może być osoba, to może być wodnik. To jest osoba, która, no właśnie, jest po jakichś doświadczeniach lub po rozwodzie, która jeżeli już decyduje się na powrót i jest skłonna powiedzieć tak przed ołtarzem, to tej decyzji będzie się trzymać. Honorowo tutaj osoba będzie i wierna, i, i lojalna. I kochani, przede wszystkim no, dane słowo, dana obietnica tej osoby ma znaczenie, tak? Bo to jest osoba, która nie rzuca słów na wiatr. A więc tutaj bardzo fajnie, czasem ta osoba pokazuje się tutaj jako mediator, jako osoba, która jest jako, jakimś terapeutą, być może specjalistą, który będzie prowadził jakieś tutaj spotkania, na przykład osób w relacji w związku, które mogłyby Wam pomóc, czyli no jest to taka pomoc z zewnątrz. Może być, jeżeli chcecie, to może być, może ktoś o taką pomoc poprosi, może ktoś tej pomocy potrzebuje. Cztery buławy. Wiecie co, jakby nie było, to, to wszystko prowadzi do sielanki, do spokoju, do dobrobytu, bezpieczeństwa, ochrony, do takiej pierwszej waszej wspólnej stabilizacji. Tu jest jakby mowa o tym, że jednak decydujemy się na bycie razem, bycie razem pod jednym dachem, na przeprowadzkę do siebie i jest tutaj szczęście, radość, odprężenie, zabawa, więc ten powrót będzie udany. Powrót będzie udany po powiedzeniu sobie jakiejś prawdy, być może po wyjaśnieniu sytuacji między wami, a no tutaj macie bardzo fajną, taką, taką sielską, bardzo, kochani, energię. Koło fortuny, które jest, moje drogie skorpiony, wskazówką, wynikiem, radą. No jako rada mówi Wam przede wszystkim, żebyście kierowali się w swoim życiu cyklicznością, abyście wprowadzali swoje zmiany do swojego życia właśnie po kolei, tak? W takim porządku określonym. Tutaj jest jakby nagła odmiana losu. Nagła odmiana losu, no właśnie, w kierunku powrotu do siebie, w kierunku tego, że sprawy dostają szybkiego biegu. Tak, tu jest szybki przebieg spraw. Tu jest okres zmian. Ten przełom, ta zmiana się zbliża. Jest to niespodzianka, jest to szansa na wygraną i to jest, wiecie, takie wygranie siebie, wygranie życia. Może to być właśnie ta druga szansa, tak? W każdym razie rozwiązanie jakiejś trudnej dla Was sprawy, trudnej sytuacji. Czy to w relacji, czy to zawodowej, czy biznesowej, czy w rodzinie, czy, czy no właśnie jakiejś zdrowotnej, trudnej sytuacji. No to, moi drodzy, mm, zadowolenie. Tu finalnie jest zadowolenie z życia, jest wytrwałość, jest konsekwencja, jest taka siła wewnętrzna, jest i moralność, i odwaga. Jest naprawdę wszystko, co trzeba. Tutaj pokazuje się jakaś nagroda za wasze wcześniejsze wysiłki. Dosłownie. Uśmiech losu, nagła pomoc losu się pokazuje. Mm. Moi drodzy, także znaczące zmiany. Tu jest nowe życie, nowy cykl, nowy etap, jest rozwój, jest samorealizacja, jest przede wszystkim szczęście. I to jest chyba najistotniejsze. Czasami koło fortuny mówi o przeznaczeniu, o osobie, która jest Wam przeznaczona, o miłości przeznaczonej, o tym nowym etapie, szczęśliwej przemianie, odwróceniu złej passy. Dla niektórych jest też nowe uczucie, jest nowy romans. Jak najbardziej jest to pokazane. To nie tylko są powroty do starych czy do poprzednich osób, które znacie. Wydarzenia, na które nie będziecie mieć najprawdopodobniej wpływu. I moi drodzy, możecie zmienić kierunek, w którym podążacie. Jest to też bardzo możliwe. W każdym razie coś, co może się wydawać niekoniecznie na początku dobre albo niekoniecznie dla Was, finalnie się może okazać czymś bardzo pozytywnym. Tu może być spotkanie właśnie swojej drugiej połowy. I to może być prawdziwa niespodzianka, moi kochani. Także dbajcie o siebie. Buziaczki. Pa, pa.